Hejo, hejo, przed Wami książka dosyć mroczna i taka ciężka, jeśli chodzi o sprawy psychiczne. Jest to Szymek pana Piotra Kościelnego. Książkę przed premierą, a premiera była jedenastego października tego roku, dostałam od wydawnictwa Czarna Owca, aczkolwiek no, zrecenzowałam ją dużo szybciej, tylko e, no, po prostu wybryki choroby moich dzieci nie pozwalały na to, żebym szybciej ją nagrała. Wracając do książki, mam dla Was cytaty. A daj spokój. Całą noc był luz, ale nad ranem jakiś leszcz postanowił zderzyć się z żelaznym koniem. Jeszcze jeden. Rok temu był przy podobnym zdarzeniu. Dwóch małolatów stanęło na torach i jednocześnie zginęło. Z tego, co udało się ustalić potem, założyli się, który stchórzy pierwszy i zejdzie z torów. Obaj okazali się w tej rywalizacji zwycięzcami i przegranymi zarazem. Wygrali zakład, przegrali życie. Jeszcze jeden. Czemu to zrobiłeś, gnojku? Szepnął pod nosem. Słuchajcie, książka jest naprawdę dla ludzi o mocnych nerwach. To bardzo smutny i mega drastyczny kryminał, oczywiście z wątkami psychologicznymi, przejmujący i okrutny zarazem, którego naprawdę ciężko się czyta, bo coś nas tutaj wciąż ściska za gardło i jednocześnie nie jesteśmy w stanie odłożyć jej na bok. Pierwsze strony opowiadają o tragedii, która już się wydarzyła. Sceny zawierają krwawe opisy, które u osób wrażliwych no, mogą wywoływać wręcz zniesmaczenie. Tylko wielbiciel grozy, grozy będzie z nich bardzo zadowolony. I zaraz właśnie po tych opisach przechodzimy do innych postaci, którzy są no, w różny sposób powiązani z tym zdarzeniem. Ogólnie będzie to jedna opowieść, tylko jest podzielona na kilka osobnych i złączonych jednocześnie. W opowieści sprzed tragedii poznamy tutaj punkt widzenia e, młodego chłopca, który się boi, że będzie szkalowany w szkole. Jego problemy początkowo dotyczą tylko tych szkolnych oraz rówieśników. Będzie również świadkiem ordynarnych, dwuznacznych sytuacji. Następnie będzie historia jego brata, który ma wyrzuty sumienia i opowiada nam, co się stało, że tak naprawdę doszło do tego wypadku. Jego historia jest właśnie w czasie już po tragedii. Do tego również należy życie kierowcy pociągu, który no, nie miał wpływu na zło, które się dokonało, ale które no, zmieniło jego plany, z czego nie jest zadowolony. Mamy tu też opowieść policjanta, któremu niestraszne są zmiażdżone zwłoki. Najgorsze w tym całym zajściu dla niego jest to, że nie może przez to spokojnie kontynuować codziennego upajania alkoholem. I do policji również dołączy tutaj ktoś młody, kto obawia się braku akceptacji. Dla kogoś, kto już jest tak jakby niemal wrogiem, chociaż tak naprawdę nic nie zrobił, tylko po prostu się pojawił, a oni już poddali go ocenie. I w ten sposób tragedia chłopca poruszyła właśnie wszystkie inne sprawy każdej z postaci. Po cytatach, cytatach już widzicie, że no, <laughs> za oni zamiast go żałować, tak naprawdę są na niego wściekli, że przysporzył im pracy. Nie znają jeszcze jednak powodu tak drastycznego kroku chłopca, a my odkrywamy go wraz z historią jego brata.
Nie chcę tutaj za bardzo opowiadać, jakie wątki porusza książka, gdyż no, wydaje mi się, że szybko wyciągniecie z nich wnioski i tym samym będziecie wiedzieć po prostu, o co chodzi w całej książce. Dodam tylko, że ktoś, kto zaczyna ją czytać, może pomyśleć, no na trzeźwo tego nie przełknę. Słuchajcie, to jedna jednak z drastyczniejszych pozycji, jaką przeczytałam. Wniosek tutaj aż woła, woła mega mocno o uwagę. Uważam, że przeczytanie jej otworzy nam oczy na kwestie, których wolimy no raczej do umysłu nie dopuszczać. Tym bardziej, że i w moim życiu, u życiu mojego syna i mojej córki też była osoba, która popełniła samobójstwo. To było to inne, aczkolwiek też samobójstwo. Więc no, potrafiłam się w nią mega mocno wgłębić i dlatego tak ciężko na początku mi było nagrać tą recenzję, gdyż bałam się, że kiedy zacznę tutaj o tym opowiadać, to za mocno się wzruszę, bo to nie tylko tragedia chłopca, ale i osób, które znali, między innymi moich dzieci, które też ją przeżywają. Także no, książka ciężka, aczkolwiek mocno na czasie, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale coraz więcej nastolatków popełnia samobójstwo. I z reguły są to osoby ciche, spokojne, gdzie na pytanie, co u ciebie słychać? Dobrze, jest dobrze. Nigdy nie jest dobrze. Zastanówcie się dwa razy. Ta książka jest takim nakreśleniem tego, jak ktoś widzi osobę, która do tego doprowadzi i jak ktoś przeżywa to, co mu robią, a nie jest w stanie o tym powiedzieć, ale widać, że puszcza sygnały. Także przeczytajcie, bo naprawdę z czystym sercem polecam, bo warto. Czasem warto wiedzieć, niż powiedzieć, a mogłem, a mogłam. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.